Za chwilę wstanę na wagę i tak naprawdę to będzie mój pierwszy pomiar wagi po okresie świątecznym. Nawet się nie ważyłem w czasie świąt, czy tak po prostu dla siebie. Przed okresem świątecznym waga wynosiła sto dwa przecinek dziewięć. No i teraz zobaczycie razem ze mną moją reakcję, jaka jest waga i tyle. No nieźle. sto jeden przecinek dwa. Schudłem, no wiadomo, że to nie jest tłuszcz, ale schudłem w okresie świątecznym ponad półtorej kilograma. A jadłem niemało, tak yy, obiektywnie mówiąc. Tylko tak jak mówię, prawdopodobnie na każdym z dniu świąt nie jadłem tyle, ile pod koniec masy. No nieźle sypnęło przez noc. Szkoda tylko, że tak się spóźniło o kilka dni i nie było to w okresie świątecznym, tylko będzie w okresie noworocznym. Tak mi się wydaje, że już to wytrzyma do nowego roku. Ale tak, tą wagę, którą widzieliście, uznam e, ją za startową, jeżeli chodzi o redukcję. Czyli sto jeden, już nie pamiętam nawet ile było, czyli tam sto jeden z kawałkiem. I co? Przede mną teraz e, wizyta u szpi- w szpitalu na badania DEXAScan, czyli zawsze zapominam po polsku, jak to się mówi, to takie dłuższe słowo, więc łatwiej mi po prostu powiedzieć Dexa, DEXAScan. I nie wierzę, że to powiem, ale wychodzi na to, że zamówię sobie Bolta, ponieważ nie zdążę prawdopodobnie na piechotę tam pójść, bo to jakieś pięćdziesiąt minut na piechotę. I prawdopodobnie po prostu wracając pójdę sobie na piechotę. Postaram się, żeby tam na miejscu pozwolili mi nagrać, jak będę skanowany. No i oczywiście też dowiecie się, ile zapłaciłem za te badanie, jak, jak zwał, tak zwał. Oraz y, mam nadzieję, że jeszcze w tym materiale pokażę wam, jaki wynik był tego bada-, tego skanowania. Mam nadzieję, że to będzie od razu, a nie z oczekiwaniem na ileś tam dni do przodu. Wydaje mi się, że powinno być od razu. Skanujesz, masz liczby i tyle. Tam nie ma żadnych pobierania krwi czy cokolwiek. Jeżeli chodzi o wyniki badań z okresu masowego, no to już zrobiłem o tym materiał kilka dni temu przed świętami. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to możecie sobie obejrzeć. Przede mną owsianka. Nie trzeba być, z tego co czytałem, nie trzeba być yy, na czczo, bo i tak to mierzy tylko wasz poziom tkanki tłuszczowej czy beztłuszczowej masy ciała. Jestem ciekaw tych wyników, no i na ten moment możecie zostawić łapkę w górę i życzę wam smacznego. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Chlapa i trafiłem na kierowcę, co dużo gada, a ja nie miałem aparatu słuchowych, więc śmiesznie było. A dobra. I jednak nie pozwolili mi nagrywać, co było dla mnie zrozumiałe. Jest to szpital państwowy. Pani była bardzo przyjemna. Dużo ciekawych informacji się dowiedziałem. I taka ciekawostka, metr dziewięćdziesiąt co ja mam, powiedziała, że jestem na styk, żeby zbadać się przy tym densometrze, co ona miała. Więc jeżeli ktoś jest wyższy, no to tam pani mówiła, że ewentualnie stopy nie są liczone, albo po prostu głowa zawsze musi być, ale kończy się gdzieś na stopach. Jeżeli ktoś ma dwa metry, czy nawet więcej, no to będzie miał problem. Musiałby znaleźć odpowiedni densometr. Akurat powiedziała, że ja byłem na styk, więc tutaj mam badania. I tak, yy, powiem wszystko w domu, bo już przejrzałem sobie te wyniki. Jestem zadowolony, jeżeli chodzi o ilość wyników, jakie dostałem, bo tutaj mam cztery strony, więc dam do czata G P T, żeby tam ewentualnie coś innego jeszcze napisał, coś co poza suchy, suchymi faktami. I coś jeszcze chciałem powiedzieć? A, że strasznie mi się siku chciało, kiedy mm, robiła te badanie, bo to trwało kilka minut, jak, jak nie kilkanaście minut. A w momencie, gdy przejeżdżało przez moje ciało, bo ja myślałem, że ja będę jechał przez e, maszynę, znaczy przez skan, a tu jednak skanowanie, te, ta maszyna ze skanowania przejeżdżała po moim ciele. I jakoś dziwnie ciepło mi się robiło, więc nie wiem, czy to było z tym spowodowane, ale siku mega mi się chciało i myślałem, że się zeszczę.
I dobra, czas na podsumowanie tych wyników, a i jeszcze zapomniałem wspomnieć, te badanie kosztowało mnie sto dziewięćdziesiąt złotych, czyli tyle samo, ile pani mi powiedziała przez telefon. Myślałem, że będzie trochę więcej, nawet bym powiedział, ale jestem zadowolony z ilością tych wyników, jakie dostałem. Tutaj właśnie mam fajnie wszystkie pokazane, mm, wyniki oraz liczby, czy moje ciało zeskanowane. Będziecie widzieć to, co ja tutaj patrzę, natomiast, y, ja i tak to wszystko przekazałem, żeby czat G P T mi tutaj rozpisał, przeanalizował wszystkie parametry, które właśnie na tych kartkach się znajdują. Więc teraz widzicie mój ekran i dane bazowe z raportu. Może od razu pokażę tą pierwszą stronę tych badań, jak to wygląda. Tutaj zakryłem moje wrażliwe dane ewentualne. Dane bazowe z raportu. Wiek dwadzieścia dziewięć i pół roku, nawet bym powiedział, że prawie idealnie połowę. Wzrost sto dziewięćdziesiąt, nawet tam byłem, y, mierzony, jeżeli chodzi, chodzi o wzrost, więc jest potwierdzone. Masa ciała, tutaj podałem właśnie sto jeden, bo nie pamiętam ile było dokładnie, powiedziałem sto jeden, ale wyszło, że sto jeden przecinek dwa, więc niewiele się różniło. A i tak tutaj według tych badań widzicie, że sto trzy przecinek jeden, bo też byłem po owsiance i dwa mega siku mi się chciało, więc to też było, y, to spowodowane. I B M I według tego, według tylko tych danych dwadzieścia osiem.
Później będzie inne B M I pokazane według, y, wartości mięśni i tłuszczu. Więc, y, tutaj, jeżeli chodzi o tą pierwszą stronę, macie. Macie też podane właśnie ile, jeżeli chodzi o poszczególne, ale to chyba będzie później też podane w podsumowaniu, ale teraz możecie zobaczyć, ile poszczególne, y, moje części ciała ważą. Głowa oczywiście najwięcej, ale to wydaje mi się, że standardowo, a żebra najmniej. I dobra, i teraz skład D X A, czyli to w sumie chyba najważniejsze dane. Co z tego wynika? E, łączna masa sto trzy, tak jak mówiłem, e, beztłuszczowa, a nie, tkanka tłuszczowa dwadzieścia, prawie, prawie dwadzieścia jeden kilogramów, tkanka miękka, czyli, e, łącznie z beztłuszczową masą ciała, to i to, dziewięć, prawie sto kilogramów. Tkanka bez, beztłuszczowa miękka, czyli bez kości, siedemdziesiąt osiem przecinek trzysta dwadzieścia sześć kilograma, no i minerał kostny prawie cztery kilogramy. Beztłuszczowa lean, i czyli właśnie mm, tkanka beztłuszczowa oraz minerał kostny, czyli osiemdziesiąt dwa przecinek sto pięćdziesiąt sześć kilograma. Tłuszczu w tkance miękkiej i to jest właśnie ten aspekt, którego B M I nie obliczy, czyli dwadzieścia jeden przecinek jeden procent. Tak naprawdę to jest mój poziom tkanki tłuszczowej, bo tutaj właśnie jest obliczone według tego, ile mam tkanki miękkiej, czyli tłuszcz, y, beztłuszczowej i to jakoś tam policzone, wychodzi, że dwadzieścia jeden procent. Wa-, według B M I dwadzieścia osiem, według tego dwadzieścia jeden. Centyl siedemdziesiąt cztery. Nie wiedziałem, co to jest ten centyl siedemdziesiąt cztery i tutaj właśnie będzie rozpisane. Przy dwadzieścia jeden ten siedemdziesiąt cztery oznacza w bazie referencyjnej masz więcej tłuszczu niż siedemdziesiąt cztery procent osób porównywalnych, mężczyźni podobny wiek. To nie jest choroba, ale statystycznie, statystycznie jesteś powyżej średniej w odtłuszczeniu. No, można na to na mnie spojrzeć, że to jest blisko prawdy. E, jednocześnie beztłuszczowa masa ciała, e, no beztłuszczowa masa osiemdziesiąt dwa przecinek sto pięćdziesiąt sześć jest bardzo wysoka jak na sto dziewięćdziesiąt centymetrów. To sugeruje sporą masę mięśniową i wyjaśnia B M I dwadzieścia osiem. E, statystyki wyliczone z Twoich danych, czyli B F procent dwadzieścia jeden procent, B F procent liczone z masy ciała, e, łącznej masy D X A to dwadzieścia przecinek trzy. Różnica wynika z tego, że kość nie jest liczona do tkanki miękkiej. Czyli tutaj jest jeszcze takie coś porównywalne, że mm, bez kości jest dwadzieścia przecinek trzy. F F M I, czyli Fat Free Mass Index osiemdziesiąt dwa sto pięćdziesiąt sześć, czyli dwadzieścia dwa przecinek osiem. Jest taki wykres F F M I i tutaj właśnie można według tego obliczyć, ale tam podaje się B M I mniej więcej, a tutaj właśnie od razu mi obliczyło i mam bardzo wysoki poziom bez-, beztłuszczowej masy. F M I, czyli fat, i tutaj właśnie jest dwadzieścia, tak jak wcześniej wspomniałem, umiarkowana ilość tłuszczu jak na tę masę ciała. Czyli, e, to jest, fa-, inaczej jeszcze mogę powiedzieć, te liczby, które teraz dzisiaj przytoczę, żałuję, że nie powi-, nie zrobiłem tych badań na początku mojej przygody z siłownią, bo bym wiedział, ile mięśni zdobyłem przez te prawie cztery lata trenowania oraz żałuję, że te, Może jak nie to, że na początku nie zrobiłem, to też żałuję tego, że nie zrobiłem rok wcześniej, ponieważ w tym roku, co było, miałem właśnie ten zabieg lipolizy iniekcyjnej i później będzie podana e, tłuszcz trzewny. Czy pod takim aspektem te cztery, nie wiem, nie pamiętam, czy miałem trzy czy cztery mm, te iniekcje lipo, lipolizy iniekcyjnej, czy zmniejszyło się, czy w ogóle było bez zmian, więc tutaj później zobaczycie beztłuszczowej masy ciała. No i tutaj A L M, też nie wiedziałem, co to jest, lean ramiona i lean nogi i tutaj ile łącznie to waży. Jeżeli chodzi o ekstremalnie, jestem daleko, ekstremalnie daleko od progów niskiej masy mięśniowej. Te progi są rzędu siedem kilogramów metra kwadratowego dla mężczyzny, zależnie od kryterium. Ja w ogóle nie wiedziałem, że coś takiego istnieje, więc to jest nowa informacja dla mnie. Jeszcze tutaj skład ciała regionalnie, no to tutaj to, co było w tej tabelce, to tutaj widzicie. I tutaj tylko tak przytoczę, jeżeli chodzi o komentarze. Tutaj jeżeli chodzi o ręce, no to ramiona relatywnie suche na, te, na tle tułowia. Tutaj później będzie tułów. Duża ilość lin jak na kończyny górne. E, tutaj różnica, to nie będę to przytaczał, bo tutaj jest asymetria minimalna. E, jeżeli chodzi o nogi, nogi mają sporo masy, łącznie i beztłuszczowej, dwadzieścia przecinek osiem jest umiarkowana, ale wyższe niż w rękach. Typowy wzorzec. I tutaj tak sama różnica. Tutaj mam akurat większe różnice, ale to dalej są niewielkie. Tułów. Tułów ma najwięcej otłuszczenia spośród dużych regionów i w sumie to jest normalne, wydaje mi się, u mężczyzn. No i nawet tutaj jest napisane, że jestem dość w typowym miejscu. I brzuch, Android, nawet nie wiedziałem, że tak się nazywa profesjonalnie na to, żeby to zbadać. Android dwadzieścia trzy przecinek trzy. Android ma najwyższy procent tłuszczu, dwadzieścia trzy przecinek trzy, to tu kluczowy rejon metaboliczny, ale sam procent Android to jeszcze nie wszystko. Ważniejszy jest W A T i później właśnie będzie jeszcze o tym wspomniane. Gynoid, biodra i uda. Tutaj bardziej chyba wydaje mi się, że kobiety będą na to patrzeć u siebie. Gynoid niżej niż Android, znów typowy męski rozkład. No czyli tak jak mówiłem, gynoid, czyli biodra i uda to patrzony wzorzec u kobiet większy. Jeżeli jest ktoś zainteresowany, to może przeczytać sobie i zapraszam od razu do komentarzy, jeżeli y, widzicie coś, czego ja nie zauważyłem, a powinien się tym zainteresować, będę bardzo wdzięczny. I total, czyli dwadzieścia jeden przecinek jeden, tak jak wcześniej wspomniałem, fat, lean, tkanka miękka, wszystko to jest liczone. Mm, I dobra. E, dystrybucja tłuszczu. I teraz właśnie będzie ten e, trzewny tłuszcz. Od razu kolejny screen. A G, czyli Android i Gynoid. Android dwadzieścia trzy przecinek trzy, Gnoi dziewiętnaście przecinek siedem, jak już wspomniałem, i tutaj stosunek jest jeden przecinek osiemnaście setnych. Komentarz. Powyżej jednego oznacza przewagę otłuszczenia centralnego nad biodrowym udowym. To często u mężczyzn samo A G nie jest wyrokiem, ale kierunek jest bardziej brzuch niż biodra. No to jak zobaczycie zaraz moją sylwetkę, jak najbardziej można to powiedzieć. I teraz ten W A T, czyli trzewna tkanka tłuszczowa, co jest dla mnie mega ważne w tym okresie redukcyjnym, co będę. Objętość czterysta sześćdziesiąt cztery centymetry sześciennych. I wydaje mi się, że to jest mała liczba. I wydaje mi się, że teraz ten okres redukcyjny, jeżeli dojdę do tego, do tej sylwetki, którą dążę i faktycznie będzie na koniec redukcji powtórzę te badania i będzie czterysta sześćdziesiąt cztery albo trochę mniej, no to zobaczycie, jak te czterysta centymetrów sześciennych robi różnicę, że psuje proporcje sylwetki takiej otóż, yy, skrajnie na redukcji, ale te właśnie tłuszcz trzewny sprawia, że tak jakbyś jeszcze ci brakowało do tego, żebyś dużo spalił. Masa tłuszczu W A T czterysta trzydzieści osiem gramów, powierzchnia czterdzieści trzy centymetry kwadratowe. I tutaj jest komentarz właśnie, co mnie zdziwił, że to jest niski wynik, myślałem, że duży. W literaturze często przewija się próg rzędu stu centymetrów kwadratowych, czyli poniżej połowy. Mm, a sto sześćdziesiąt centymetrów jako wysokie. Mimo B F dwadzieścia jeden tłuszcz trzewny mam raczej ogarnięty. Nie wiem, czemu napisał ogarnięty, w cudzysłowie powie-, po-, prosiłem go, żeby zrobił tę analizę rzetelnie i profesjonalnie, ale napisał takie coś. Dobra. Mm, S A T, podskórna tkanka tłuszczowa. I tutaj u mnie jest bardzo dużo i jestem tego świadomy, więc prawie półtora centymetra, czyli prawie trzy razy więcej. Nawet jakbym tak policzył, czy to nie jest dokładnie trzy razy więcej. Masa tłuszczu półtora kilograma prawie, powierzchnia no trzysta czterdzieści centymetrów. Yy, u ciebie brzuszny tłuszcz jest bardziej podskórny niż trzewny. No tak, teraz tak, w okresie masowym pod koniec to tak. Zobaczymy, jak to będzie w okresie redukcyjnym pod koniec. Yy, dodatkowa ska-, dodatkowa statystyka, tutaj jest przeliczenie W A T i S A T, yy, wychodzi mniej więcej trzydzieści jeden setnych. Przewaga S A T na W A T. Nic mi to nie mówi, ale znaczy mówi mi to, że mam po prostu więcej tego tłuszczu podskórnego, to jest jasne, bez tego wiem. I gęstość kości, każda liczba to już właśnie to, co było wcześniej wspomniane. Tutaj jeszcze właśnie ten screen ostatni, czyli czwarta strona, to jest właśnie wspomniane ten W A T i S A T, co wcześniej wspominałem. Yy, tutaj, tak jak mówię, tu czysta informacja, yy, wskaźniki dla total, że mam trzynaście procent powyżej średniej dla Young Adult, czyli dla mojej bazy. Jestem powyżej średniej. Czy to jest związane mm, Nie wiem, czy to jest związane z tym, czy z wcześniejszymi danymi, jeżeli chodzi o tłuszcz. Dobra, mm, i tutaj coś, co też mnie zainteresowało, czyli komentarz w sprawie, yy, jak to się nazywa, tej choroby osteoporozy. No. I tutaj tak, poniżej pięćdziesiątego roku życia standardem jest opieranie się, opieranie interpre-, interpretacji B M D, głównie Z-score, czyli tutaj, a nie T-score. Yy, dobra, to tam podaję, że jeżeli Z-score jest większy, znaczy mniejszy bądź równy minus dwa, to jest poniżej oczekiwanego zakresu dla wieku. A jeżeli jest powyżej, no to w oczekiwanym zakresie, jako że mam jeden przecinek jeden, no to yy, nie rozpoznaje się na podstawie samego, nie, nie, tutaj, powyżej średniej dla wieku. Dobry znak. I tutaj prosiłem, żeby wie-, tam później, żeby już napisałem, żeby więcej danych, ale tak za bardzo mm, powtarzał się, więc stwierdziłem, że to na tym poprzestanę. I tutaj jeszcze podsumowanie w punktach, też takie na koniec. W A T mam czterdzieści trzy procent, to niby jest dla mnie dobre. Nie wiem, jeżeli to jest dobre, no to może faktycznie ta lipoliza coś zadziałała i wtedy na tej redukcji, co byłem, spaliłem ten tłuszcz trzewny pod koniec redukcji. Zobaczymy, jak będzie na tej, na końcowej redukcji w tym, czy faktycznie, e, to będzie mocno odstawało. E, ilość średniej, jeżeli chodzi o B M D, to aż tak bardzo mnie nie interesuje. Znaczy nie interesuje, no to jest osteoporoza, no to jest to jednak ważne, że jestem bezpieczny pod tym względem. Bardzo wysoka masa beztłuszczowa, tutaj też się zdziwiłem, że na początku nie wiedziałem, że F F M I liczone jest z kośćcem. Myślałem, że to tylko bez kościa, ale w sumie jak tam jest liczone z B M I, no to nie wiesz, ile waży twój kościec, więc tutaj mam dwadzieścia dwa przecinek osiem, prawie dwadzieścia trzy, solidna baza mięśniowa. Rzeczy, które w raporcie wyglądały do dopracowania, czyli B F, no to wiadomo, jestem w okresie masowym pod koniec, no to wiadomo, że to będzie teraz spadać. No i ten A G współczynnik, że mam wysoki poziom brzucha, ogólnie wysoki poziom brzucha, ale to jest typowe dla męskiego punktu. I w sumie to tyle. I teraz tak, polecam każdemu zrobić sobie takie badania na końcu masy czy na końcu redukcji, chyba że w ogóle nie robicie tego i chcecie z ciekawości. Ja zapłaciłem, tak jak mówię, sto dziewięćdziesiąt złotych. E, jeszcze taka informacja, byłem zdziwiony, że w koszulce mnie mierzyli. Myślałem, że muszę koszulkę zdjąć, a powiedziała, że nie trzeba. Myślałem jedynie spodnie i tą bluzę, co mam na sobie. No i buty oczywiście. A, no i też urządzenia elektroniczne, w tym aparaty słuchowe. Chociaż nie była pewna, ale powiedziała, żeby lepiej zdjąć. Coś tam do mnie mówiła, kiedy badała. Nie wiedziałem, co do, co do mnie mówi, ale jako że y, nie powtarzała się za bardzo, no to wychodzi na to, że tylko do siebie coś mówiła. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. Szkoda, że nie nagrałem tego, ale y, tak jak mówię, to jest szpital y, państwowy, więc y, oni tam raczej nie życzą sobie, żeby nagrywać. Pewnie w prywatnym może by dało radę. I byłem zdziwiony tym, że ta maszyna, co skanuje, leciała po moim ciele, a nie ja jechałem pod skanowaniem.
No może pewnie w jakichś droższych takich maszynach, co nie jest patrzone na wzrost, to pewnie będzie. Jeżeli coś mi się jeszcze przypomni, co miałem powiedzieć, no to powiem później. A teraz czas na moją sylwetkę. Jak wygląda te dwadzieścia jeden przecinek jeden czy tam dwadzieścia osiem B M I.
W tym materiale, gdzie prosiłem Was o ocenę mojej tkanki tłuszczowej, czyli B F, niektórzy z Was pisali różne ma-, e, różne wyniki, ale wydaje mi się, że raczej nikt nie podał dwadzieścia jeden przecinek jeden, bo chodzi mi o B F, czyli body fat, ale B M I mam na poziomie dwadzieścia osiem według te, tych, co wcześniej przytoczyłem. I tak właśnie to wszystko wygląda. Bez napinki. Jeszcze nogi pokażę. I to by było na tyle. Raczej nie będzie dzisiaj treningu pokazywanego, choć idę dzisiaj na trening, a to dlatego, że znowu jestem umówiony z daną osobą na wspólny trening i nie będę tam nic nagrywał. Teraz czas na redukcję. Jeżeli Wam się ten materiał spodobał, nie zapominajcie o łapce w górę. Jeżeli chcecie śledzić moją redukcję, no to zostawcie ła-, e, subskrypcję. No i trzymajcie się. A, no i szczęśliwego nowego roku, bo zapomniałem, przypomniało mi się, że przecież wy go o-, oglądacie to na Sylwestra albo już w nowym roku.